Cześć wszystkim, witam Was w kolejnej Popczytelni. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, co czytaliśmy w kwietniu. Ze mną jest Artur z klubu Manki Isekai,
Cześć, witam.
Mario z komiksem po łapach, Patre i Monika z klubu Miłośników Fantastyki Sakita.
Cześć. Cześć.
Cześć. Słuchajcie, no to zacznijmy. Może Artur powiesz, jakie książki, komiksy, manki przeczytałeś w kwietniu?
To ja tak według ostatniej formy, jaką wtedy poprzednio zaproponowałem, tak samo właśnie pójdę i dzisiaj. Co przeczytałem? Najpierw coś dla fanów horroru europejskiego i to myślę, że jeszcze niewiele osób wie o tym, że tak świetny pisarz jest pochodzenia europejskiego, a dokładnie słowackiego. Mam na myśli Jozefa Karikę, pisarza, który tworzy horrory od tak około 8-10 lat, wydaje mi się. Oczywiście do nas trafiły te książki jego znacznie później, ale jego klimat we wszystkich po kolei kolejnych książkach, powieściach grozy jest dosłownie tak mroczny, tak przytłaczający, że ja go śmiało porównuję do prozy Lovecrafta. Tak rozbudowany też, groza tam u niego przychodzi z innych wymiarów, z kosmosu, z wnętrza Ziemi, dosłownie wytwarza takie różne stylistyki horrorowe, że według mnie jest to jeden z najlepszych obecnie piszących grozę, nawet na świecie, nawet powiem, że tak. W kwietniu czytałem jego zbiór opowiadań Pragnienie. To jest tak jakby jedna z dwóch części zbioru opowiadań. Pierwszy tom ma tytuł Głód i zarówno opowiadania w Pragnieniu, jak i w Głodzie stanowią taką jakby całość, bo bohaterowie poszczególnych opowiadań przeplatają się w poszczególnych kolejnych treściach oraz właśnie na zmianę w tych dwóch tomikach opowiadań. Według mnie powinno być to wydane razem. Głównym jakby motywem straszenia Kariki w Pragnieniu i Głodzie są słowackie góry, dokładnie wzgórze Czebrat i miasteczko Rużomberk, gdzie tam też autor sam się wychowywał, dlatego trochę tam możemy dopatrzyć się właśnie takich autobiograficznych wątków, ale tam wszystko się zaczęło i tam stamtąd ten strach przychodzi. Mamy na przykład 4 opowiadania w obu tych tomikach odnośnie tak zwanego faceta w żółtej kurtce, który jest bestią, który krąży, poluje na ludzi, ale skąd on się wziął i kim on tak naprawdę jest, no to tutaj naprawdę autor wszedł na takie wyżyny, że nic zdradzać nie będę, ale naprawdę bardzo serdecznie polecam prozę Józefa Kariki. Dodatkowo oczywiście nie mogłem się powstrzymać, żebym nie przeczytał kilku mang i tutaj opowiem o tym tytule Potworna słodycz. Czytałem już tom drugi. To jest historia o nastolatce, bardzo wstydliwej i nieśmiałej, która praktycznie jest introwertyczką i boi się ludzi, ale ona ma bardzo duży powód do tego, żeby ludzi unikać. Otóż kiedy bardzo się zekscytuje, kiedy zaczyna odczuwać jakieś takie wyraźne, skrajne emocje, jak strach, jak lęk, ale też jak pozytywne emocje, jak miłość, przyjaźń, zauroczenie, no to właśnie mała dziewczynka zmienia się w wielkie monstrum a la Godzilla. Nikt nie wie, że to ona jest tym potworem, tylko właściwie jej matka. No i tak się dzieje, że w pewnym momencie ona wychodzi z domu, no i poznaje super przystojnego kolegę z klasy, który jakoś tak się dzieje, że się nią zaczyna interesować. No i jak się pewnie domyślacie, kiedy wybierają się na randkę, no to wszystko idzie nie tak i ona się w tego potwora, w tą wielką bestię zmienia. Bardzo humorystyczna, ale też i pokazująca takie problemy współczesnych nastolatków o wykluczeniu społecznym, o jakichś takich lękach społecznych, w ujęciu oczywiście typowym dla Japonii, czyli właśnie z przemianą w wielkie monstrum. Obecnie czytam Cierń, powieść fantasy T. Kingfisher. To jest taka autorka, która łączy fantastykę, fantasy, też z wątkami komediowymi, ale nie zawsze jest tak komediowo. Nieraz pojawiają się i dojrzałe treści. W Cierniu mamy taką dekonstrukcję baśni o śpiącej królewnie, ale też pojawiają się tam bohaterowie, bohaterki z innych znanych baśni w ujęciu częściowo mrocznym, a częściowo właśnie takim, gdzie można się naprawdę uśmiechnąć, no i mieć przyjemność z tego czytania. Co chcę przeczytać w najbliższych dniach, to tom trzeci mangi Lato, kiedy umarł Hikaru. To też bardzo nietypowy tytuł, wydawany od kilku miesięcy dopiero w Polsce. Historia zaczyna się tak, że dwóch bliskich przyjaciół idzie w góry, Niestety wraca tylko jeden, jeden niby ginie w tych górach, ale jednak też po pewnym czasie wraca, ale już nie jako on. Coś jest w nim nie tak, że jego przyjaciel, który dziwi się, jakim cudem przeżył, odczuwa po pewnym czasie, że coś z tym Hikaru jest nie tak, że to już nie jest ten przyjaciel, którego znał wcześniej. No i z czasem dochodzi do tej strasznej prawdy, kim naprawdę jest Hikaru, ale na razie jak w Polsce wydany jest dopiero tom trzeci, więc ta historia się dopiero rozkręci.
Mario, co czytałeś?
No, a ja przeczytałem Preludium do Fundacji, jeśli chodzi o książki. Jestem właśnie na drugim tomie. I szczerze powiem, że to nie jest książka dla każdego. Tam przydałoby się przede wszystkim znać twórczość Asimowa, przede wszystkim te sagi o robotach, a bezwzględnie należy przeczytać Pozytonowego detektywa. Jest pewien człowiek, który wygłasza swój odczyt na kongresie matematycznym i zaczynają się nim interesować politycy, ponieważ jego teoria mówi o tym, że na sposób matematyczny można przewidzieć przyszłość. I oczywiście musi uciekać. I jeśli chodzi o komiksy, to przeczytałem, znaczy jeszcze czytam Wizę tranzytową. Jest to powieść graficzna, autobiograficzna. Autor ze swoim kuzynem jedzie w podróż pewnym gruchotem, które wyciągnęli z pewnego ogrodu. Pojechał do Turcji, ale później się okazuje, że on przejechał przez kilka innych krajów i musiał przekraczać coś takiego jak granica państwowa i musiał się popisać czymś takim jak posiadanie paszportu. Jeśli chodzi o mangi, no to oczywiście przeczytałem Metropolis i to będzie moja kolejna recenzja. Dzieło pomnikowe z jednej strony, ale z drugiej strony rozczarowujące. Powstało w roku 49 zeszłego wieku, więc dosyć poważnie się zestarzało. Widać tam ewidentne inspiracje Waltem Disneyem, ale tam ta jego myszka Miki jest zła. To jest coś jakby niekonwencjonalne przedstawienie. Mamy też inspirację oczywiście filmem Langa. Mamy też inne inspiracje, które są związane bardziej z historią samej Japonii niż samą fantastyką, ale autor sam mówi, że on inspirował się też fantastyką. Są sceny, które ewidentnie nawiązują do Supermana. Inny komiks, jaki przeczytałem, to drugi tom Tomie i To jest z kolei horror. Kim jest Tomie? Jest to przede wszystkim postać właściwie kultowa w Japonii. Jest bardzo dużo filmów i to też aktorskich, które opowiadają o Tomie. A sama manga jest to zbiór opowiadań, które są właśnie połączone właśnie postacią Tomie. A kim jest Tomie? Jest to piękna dziewczyna, ale bardzo zarozumiała i jakby ona nie widzi świata poza sobą. Ona niejako, teraz nie wiem jak to nazwać, bo ona potrafi się odrodzić z dowolnej części swojego ciała i jednocześnie nie jest w stanie tolerować, że jakaś inna Tomie istnieje. Polecam, ale dla pewnej grupy. I w zupełnie innym klimacie jest Spy Family. Obecnie jestem na tomie 8 i jestem właśnie w momencie, w którym nasza Yor jest w trochę spełnia trochę inną funkcję niż zazwyczaj. Yor jest, jak wiemy, zabójczynią, a tutaj musi być ochroniarzem. Przeczytałem jeszcze, jestem na 6. tomie Fairy Tail. Też zupełnie inny klimat niż to, co wcześniej tutaj wymieniłem. Jest to świat magii, jakiś świat alternatywny, to jest alternatywny świat. I tam istnieje właśnie, jak wspomniałem, magia, istnieją potwory. I mamy tutaj też wyspę potworów i nasza ekipa magów z gildii Fairy Tail usiłuje zbadać, dlaczego ci ludzie zmienili się w potwory. Czy tutaj coś jest niezwykłego? Przekonajcie się. Przekonajcie się sami. A ostatnią mangą, jaką teraz czytam, jest Fullmetal Alchemist. Wróciłem do nowego wydania. I tutaj mamy też powrót do niejako korzeni. Nasi dwaje alchemicy, czyli Ed i Al, na nowo przeżywają swoje dziecięce lata i tutaj właśnie oni uczą się tej alchemii, pobierają nauki od pewnej kobiety, która też zapłaciła pewną cenę za to, że ona się tej alchemii nauczyła. Tak, ale niestety nasze chłopaki będą musieli się tego w przyszłości nauczyć na własnej skórze.
Halo, halo. No, czytam różne rzeczy. Generalnie staram się trzymać rękę na pulsie polskich kryminałów, chociaż w zasadzie ich już nie czytam. Robię wyjątek dla dwóch autorów, dla Ryszarda Ćwirleja i Marka Krajewskiego, bo oni jeszcze trzymają jakiś poziom. Te kryminały są zaskakujące, mają bardzo dobre rzemiosło i generalnie jest fajna akcja. Z większością polskich pisarzy kryminałów już się pożegnałem, bo albo męczą te same wątki, albo po prostu nie mogę po raz 47 czytać o policjancie z problemami, który jest pijakiem, ewentualnie po przejściach, no ile można. Tutaj chciałbym wam polecić Pocałunek Judasza, to jest druga część cyklu o prokuratorce Brygidzie Bocian. Wyszła niedawno, Ryszarda Ćwirleja. To jest dalszy ciąg tego cyklu o milicjantach, czyli tak naprawdę niby coś nowego, a w praktyce to samo. Mamy rok 91, milicja zmienia się w policję, mamy różne przemiany, pojawiają się kantory, banki, no i oczywiście mafia. A jak się pojawia mafia, no to jest to, czego wcześniej nie było. Zabójstwa, porwania i tym podobne. No muszę przyznać, że tutaj Ćwirlej naprawdę daje radę. Jeżeli nigdy nie mieliście do czynienia z twórczością Ryszarda Ćwirleja, polecam nawet zacząć od losowej powieści, bo naprawdę warto. Czytałem też nowy zbiór opowiadań Pilipiuka, Czasy, które nadejdą. To jest zbiór, który trochę mnie zaskoczył, bo wiadomo, że Pilipiuk poniżej pewnego poziomu nie schodzi, ale już widać, że pomysły na Storma się kończą. Tak jakby chciał wyciszyć trochę Roberta Storma. Za to bardzo fajnie czytało się te dwa opowiadania o doktorze Skórzewskim. Tutaj byłem zaskoczony, że jeszcze Pilipiuk potrafił coś z tego wykrzesać i nadal to jest bardzo ciekawe. Polecam, bo to jest jednak Pilipiuk, wiadomo, że nie zawiedzie. Oprócz tego wyrwałem z wydawnictwa dziewiątego Telewizor Orkisza, pana pod pseudonimem Jana Mariana Dąbrowy, czyli tak naprawdę Tadeusza Sierzputowskiego. To jest taka ramotka, wiadomo, jakiś super wynalazek, cudowny wynalazek, to jest fantastyka z 29 roku. No i ten telewizor Orkisza, żeby zbytnio nie spoilerować, przypomina współczesne satelity szpiegowskie. No i mamy wszystkie wątki typowe dla dwudziestolecia. Jeżeli jest cudowny wynalazek, to mamy oczywiście jakichś złoczyńców, w tym przypadku zakamuflowanych pod nazwą agentów Eurazji, czyli Związku Sowieckiego. Już wiecie, dlaczego książka trafiła na indeks cenzury po drugiej wojnie. No i dobre Stany Zjednoczone, które wspierają projekt. No i tyle mogę zdradzić bez spoilerowania. Jak na ramotkę z 29 roku czyta się to bardzo dobrze. Naprawdę jest w tym jakaś świeżość. Chociaż nie jest to nic cudownego ani fajnego.
Czytałem też z cyklu wydawnictwa naukowego Uniwersytetu Mikołaja Kopernika zbiór taki pokonferencyjny, monografię Stawka większa niż życie i Tytus Romek i A'Tomek. No i powiem szczerze, że <clears throat> myślałem, że to będzie coś lepszego. Stawka większa niż życie broni się jedynie tekstami tych pasjonatów, hobbystów, którzy byli też w tym dossier wydanym przez Ongrysa. Cała reszta naukowa, z drobnymi wyjątkami, jest po prostu nudna. To jest takie na siłę dokładanie różnych rzeczy. No dałbym 3. W przypadku Tytusa jest to trochę lepsze, bardziej spójne, ale tak samo. Wszystkie praktycznie teksty naukowe, jakaś idea transgresji jako przesłanka tytusologii, utopia i utopianizm w komiksie, to jest po prostu takie dorabianie na siłę. No i przyznam szczerze, że 4, może 4 mniej, ale drugi raz bym tego nie kupił. No i tutaj też chciałbym zwrócić waszą uwagę na nowe wydania od Vespera, Conana Roberta Howarda, 2 tomy i pierwszy tom Kane'a. Pięknie wydane, bardzo przyjemnie się czyta, dobre tłumaczenie. To jest klasyka fantasy. Tylko czytać i odstawiać na półkę. Też mam w kolejce Szczury Wrocławia do przeczytania Roberta Schmidta, czyli Zombie w krainie PRL-u, Dolinę Szpiegów Roberta Michniewicza, to jest takie typowo szpiegowskie, najnowszy Kaczogród, Walka o status i z ciekawości kupiłem też Mity Cthulhu według Lovecrafta. Nie wiem, czy to będzie fajne, ale zaciekawiony dorzuciłem do koszyka i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To tak pokrótce, co mniej więcej czytałem i co zamierzam czytać.
To ja powiem, co pokrótce czytałem. A więc tak, dalej kontynuuję moją przygodę po świecie Mike'a Mignoli i czytałem Hellboya, czwarty tom, Lichwiarz i Trollowa Wiedźma, wydanie zbiorcze. No bardzo fajnie się czyta, bardzo no, okultystyczne tajemnicze związki, bardzo fajny klimat mają te komiksy Hellboya. Czytałem drugą część, która dzieje się w świecie Hellboya, czyli Biuro do Badań Paranormalnych i Obronnych i czytałem pierwszy tom Piekło na Ziemi, który jest kontynuacją cyklu Plaga Żab. No to też się spoko czytało. No po prostu, no jak się komiksy Mike'a Mignoli, tak? Tajemnice, stwory, jakieś tajne stowarzyszenia, no zmiany w zespole, bardzo ciekawa pozycja i też no interesująca, bo się ta akcja rozbudowuje. Z każdym kolejnym tomem ta akcja powoduje, że jest coraz, coraz lepsza. W powiatowej bibliotece można pożyczyć Spidermana Noir. Ja czytałem Ja czytałem, nie czytałem nigdy Spider-Manów, bo szczerze powiedziawszy nie jestem fanem Spider-Mana, ale Spider-Man Noir, komiks, wydanie zbiorcze, to mnie porwał, po prostu taki dieselpunk, ekstra komiks, Spider-Man walczy z nazistami, bardzo dobrze to się czyta. Fajna, ciekawa przygoda. No, kontynuowałem dwa tomy Mrocznej Otchłani, to o rekinach, o Atlantycie, o kosmitach, frankofoński komiks, przeczytałem drugi i trzeci tom. No, drugi tom rozbudowuje, trzeci jakby trochę zmieniał fabułę, ale też się spoko czyta. Są jeszcze podobno czwarty i piąty tom, może jeszcze je przeczytam. Bo ten trzeci to tak jakby teoretycznie kończył cały cykl tych, ale czy tak jest, to tego nie powiem. Ale to się Mroczna Otchłań też jest fajna do przeczytania. Czytałem kryminał Szpiegowski Pasożyt Marka Krajewskiego. No i on się dzieje w Warszawie. I no i szczerze powiedziawszy, to taki to momentami trochę tak jakby siadał ten. Lepiej mi się czytało kryminały Tomka Tuszyńskiego niż tego Pasożyta trochę, bo jakby trochę stracił momentami, ale to może mi się tak wydawać tylko. Ale no to Pasożyt Marka Krajewskiego. Czytałem dalej Kołkowskiego Siedmiokrąg Grzechu i Bogowie Pustyni, to jest drugi tom. No i ten drugi tom jest dużo lepszy od pierwszego. I bardzo fajny taki targ fantasy, trzeba powiedzieć. Aczkolwiek tu nasz Sachret jest po dobrej stronie teoretycznie. <laughs> Ale nie, bardzo dobre mroczne fantasy do przeczytania Kołkowskiego, bardzo dobry cykl, drugi tom. No i czytałem Conana Bitwę o Wężową Koronę. No i to jest się dzieje Conan w przyszłości. I to jest, czytałem niedawno takie komiksy Dungeons and Dragons, to ten Conan jest w tym stylu. Taki pulpowa po prostu historia, sztampowa wręcz. I no, jeżeli chcecie tak usiąść i przeczytać jakiś rozrywkowy komiks, to jak najbardziej. Jest Conan muskularny, który chodzi z mieczem bez koszulki i po Las Vegas w XXI wieku. No i czytałem Thorgala Żegnaj Aricio, bo mi Paweł, ty to poleciłeś. I no, to jest niby ten reset świata Thorgala. Ma swoje pozytywne strony. Widać już, że są już takie naleciałości współczesności. Czy to jest dobre, czy złe? No, jest reset, jest flip. Mogliby na przykład stworzyć coś nowego w świecie Thorgala, niż po prostu tak jak ostatnio jest w mocie resetowanie wszystkiego i kręcenie od nowa. Mogliby na przykład pociągnąć motyw tych rodziców Thorgala, czy w ogóle jak oni stąd wyjechali po pierwsze, coś mogliby rozwinąć, a nie resetować Thorgala. Ej, słuchajcie, Rysujemy od nowa Thorgala. No czy to jest dobre rozwiązanie? No na pewno dla merchu tak, a czy dla historii dobre? Nie wiem. No komiks się czytało w porządku, jest bardzo ładny, ale czy reset jest dobry, no to samemu trzeba ocenić. No i czytałem klasykę komiksu, Sakę o potworze Bagien Alana Moore'a. No to podobno jest jeden z takich ważnych punktów na scenie komiksowej amerykańskiej, ale czy mnie porwał? No nie za bardzo. Teraz czytam Watchmenów Alana Moore'a i to mnie porywa po prostu. Watchmeni są strażnicy, są meka po prostu. I są bardzo wysoko i szczerze powiedziawszy to jest czwarty czy piąty komiks, który czytam Alana Moore'a i strażnicy są na najwyższym poziomie, a Saka o potworze z bagien mnie nie porwała za bardzo. No, jest tutaj trochę psychodeliki, czuć tutaj te lata 70., eksperymenty z narkotykami, z takimi doświadczeniami i to się przerzuca na komiks. I tak samo jest w komiksie Hellblazer, się pojawiają właśnie te lata 70. szalone, to właśnie tam jest odczucie, a Watchmeni już, kurczę, no to już jest inny poziom komiksu po prostu. No i co czytam? Czytam Conana z wydawnictwa Vesper, bardzo mi się podoba. Zaraz czytam Kane'a i kończę czytać, o czym opowiem w przyszłym miesiącu, Filipa Dicka i Filipa Dicka czytam i jak Blade Runnera. O. Dziękuję wam bardzo, że przyszliście i do usłyszenia za miesiąc.